But that's alright. Hush.
Zachęcam do subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Z góry dzięki.
Siemanko wszystkim, z tej strony Bartek Żukiewicz. Dzisiaj będziemy rozmawiać na Naga, na temat Naga, nie o Naga, dlatego że dostałem pytanie, jaki jest minimalny tutaj kwota depozytu, ile warto tutaj wpłacić, żeby zacząć tam sensownie, powiedzmy, działać.
It's all about humanity. About human. About. It's all about humanity.
No to powiem Ci, że tutaj nie ma czegoś takiego jak minimalna kwota depozytu, bo jeszcze raz przypominam, to nie jest żaden biznes. Tutaj nie ma żadnych gwarantowanych zarobków, nie ma jakichś pakietów, licencji, paczek czy czegokolwiek innego. Tutaj tradujesz, tak? Tylko pytanie, czy z kwotą na przykład 500 zł, która to jest mniej więcej ile? 150 dolarów, to pytanie, czy to jest sens, co nie? Bo jeżeli na przykład Ty będziesz grał i załóżmy kogoś skopiujesz na 50 dolarów, no to to jest mniej niż twoja kwota, co nie? Ale jakby Ci to spadło na 300%, bo jest taka możliwość, tak? Bo nie da się w 100% przewidzieć, jak zachowa się kurs czegoś, tak? Ktoś może przewidywać, że w ciągu najbliższego tygodnia to urośnie 3 razy na przykład, nie? Albo że po prostu trend będzie szedł. Ale w tym momencie, w którym zrobił trade'a, to jeszcze nie zachowywało się w ten sposób, jak przewidywał, więc może się okazać, że nagle ta pozycja spada i robi minus, tak? Więc twoje konto musi być na tyle duże, żeby nawet na pozycji minusowej nie zamknęło się. Co to znaczy nie zamknęło się? Chodzi o to, że twoje konto może zamknąć pozycję automatycznie, jeżeli grasz kwotą większą niż masz. Czyli jeżeli dojdziesz do granicy wielkości twojego konta pozycją na minus, czyli że będzie taka strata na jednej pozycji albo na wszystkich pozycjach, jakie masz na koncie, to twoje konto się zamknie automatycznie. Dlatego ja mówię, że jeżeli masz większy kapitał, to jest dla ciebie bezpieczniej. Ja widzę, że na przykład są ludzie, którzy mają na przykład 50 tysięcy dolarów, a grają na przykład 1000. No i dlaczego on nie gra 10 tysiącami? A właśnie z tego względu, że jak jest jakaś pozycja, która robi mu minus, to on może nawet czekać pół roku, zanim ona się odbije. Słyszałem o takich przypadkach, zazwyczaj to się kończy w kilku dniach, jeżeli jest taka pozycja na minusie i no taki górny próg, nie? Że na przykład 3 dni i ona się odbija, co nie? Ale słyszałem o jednej sytuacji, że gość czekał pół roku, bo właśnie gadałem z gościem, który pracuje w Naga i również też tam traduje i gra, co nie? On nam dał fajne typy na konkretnych ludzi i on powiedział, że na jednej pozycji czekał pół roku, aż ona z minusa zamieni się w plus. I mimo tego, że ona przez pół roku była na minus, to on ostatecznie zamknął ją na plusie. Dlatego właśnie czym więcej masz na koncie, tym bardziej bezpiecznie. Ty zobacz sobie mój filmik na YouTubie, który dopiero co wrzuciłem przed chwilą, jak grać na Naga, żeby nie przegrać. Wpisz sobie Naga, jak grać, żeby nie przegrać, Bartek Żukiewicz. Na moim kanale na YouTubie jest taki filmik i tam tłumaczę, na jakiej zasadzie to działa. Więc jeszcze raz powtarzam, nie ma kwoty minimalnej, tylko pamiętaj też, żebyś nie grał za dużą kwotą, bo jeżeli wpłacisz 500 zł, a będziesz chciał grać 400, To jeżeli ci wejdzie na minus 50%, no to ci wyzeruje konto, nie? Dlatego musisz wiedzieć, jak grać tutaj. Dlatego ja oczywiście polecam, żebyście testowali, czyli grajcie na początku przez pierwsze tydzień, dwa, małymi kwotami, małymi kwotami, żeby zobaczyć i nauczyć się, w jaki sposób traderzy grają. Czy grają ryzykownie, czy może grają na duże procenty, na duże dźwignie, a może grają na małe, bo jeden ziomek na przykład, jeżeli go kopiujesz, może grać tak, że na jednej pozycji będzie miał minus 200% albo plus 200% albo minus 300, a drugi gra w takich granicach na mniejsze dźwignie, że na przykład spada o 10, 20, 30% albo rośnie, a trzeci może grać na skalpowanie, czyli że na przykład rośnie mu o 1% i on już zamyka pozycję, albo o 2%, co nie? Więc też pamiętaj, że każdy trader gra na innym rynku i też na innych dźwigniach, co nie? Więc po prostu to musisz testować, graj na razie małymi kwotami, żeby po prostu jak najdłużej grać, żeby się tego nauczyć, żeby wiedzieć już i przewidywać, w jaki sposób zachowa się trader, bo oni grają to samo od kilku lat, co nie? Jeżeli widzi ktoś, jakiś trader, że jego strategia jest skuteczna, to on jej nie zmienia. On po prostu gra ciągle takimi nawet samymi kwotami i robi te same ruchy, a ty po prostu musisz się go nauczyć, co nie? Zobaczyć, czy on gra na razie na minus, ale to się odwraca po na przykład średnio 2 dniach, czy może on gra bardzo ryzykownie, albo gra bezpiecznie, że już ma 5% i się zamyka. Dlatego graj małymi kwotami, testuj i nie leć we bank, bo ja widziałem już paru gości, którzy traderów oczywiście, traderów, którzy zrobili tak o, konto rosło, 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 zrobili jeden zły trade i nagle chuj, na minus im to spadło i zamknęło im się konto. Czyli na przykład z 500 dolarów zrobili 6000 i 6000 do zera w ciągu jednego trade'u, bo po prostu im to nie wyszło i konto im się zamknęło, co nie? Albo jeżeli kopiujesz kogoś, kto obraca dużymi kwotami, a ty tyle nie masz, tak? Albo ktoś, kto gra bardzo ryzykownie i robi w jednym momencie 10 pozycji na minus 500%, to jego konto może to wytrzymać, ale twoje niekoniecznie i może ci się zamknąć. Dlatego pamiętaj, małymi kwotami, jeżeli masz pozycję na minusie i poziom marży ci się zmniejsza, jest załóżmy 200-300%, to ja polecam tobie, żebyś wyłączył autokopiowanie, żebyś nie kopiował więcej, bo jeżeli kolejne pozycje wyjdą ci na minus, to ci się zamknie konto. Dlatego testuj, graj bezpiecznie i myślę, że będzie fajnie. Dobra, pozdro 600, trzymaj się i oglądaj moje filmiki dotyczące Naga na YouTube. Nara.
Dzisiaj powiem Wam, w jaki sposób możecie zarobić 100, 200, 300 zł każdego dnia w dochodzie pasywnym z internetu. Nawet jeżeli w tym momencie wydaje się to dla Was niemożliwe.